Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag szóstym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Crash Royale. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu. Podany link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 78 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie, na moim koncie jest 135 pucharków. Dzisiaj tylko 3 razy zagram dla was i zobaczymy, kto wygra, a kto przegra. Własnej. Dobra, biorę sobie łuki. Proszę bardzo, ogień, ogień zaporowy. Proszę bardzo. Teraz trzeba pokonać tego tutaj olbrzyma. Tutaj na tą stronę, no niedobrze, niedobrze, bo już w nas wali. A wiemy, że gnomy są bardzo dobre, to trzeba w nie atakować. Oj, już od razu niedobrze, bo przeciwnik zdobył naszą wieżę. Dobra. Poczekamy na olbrzyma, może olbrzym coś nasze zrobi. Nie, nie na robota. Na olbrzyma czekamy. Ja odbiję atak olbrzyma, a później użyję ataku łuczniczki. Proszę bardzo. Atak króla jest git. Teraz łuczników potrzebujemy. Co by tu jeszcze zrobić? A teraz trzeba odepchnąć atak naszego olbrzyma przeciwnego. Nie, to już nasz koniec. Przegraliśmy. Pierwsze spotkanie przegraliśmy, a ciekawe jak drugie spotkanie nam pójdzie. Fajna muzyczka nawet, muszę wam powiedzieć. Teraz drugie spotkanie przeciwko Kenjiemu. Proszę bardzo, weźmiemy sobie dwóch łuczników.
I proszę bardzo, już na drugi ogień leci król. Jak tu przegramy, to już nie ma takiej opcji, żebyśmy nawet choćby jeden mecz wygrali, bo to już będzie pogrom naszych przeciwników. Mamy tu naszych dwóch olbrzymów, więc jednego olbrzyma weźmiemy z tu, a jeden olbrzym pójdzie na atak tu. No jeden niestety już powiedział papa, jeden atak powiedział papa. No teraz jeszcze trzeba rozwalić tutaj tą wieżę. Proszę bardzo. Jest robot, jest robot. Król za wolno chodzi. A łucznik? Zobaczymy, co łucznik robi. Dobra, to już poszło w cholerę. Sorry za przekleństwo. Ogień zaporowy. 400. Dałem ogień zaporowy, ale niestety zaraz będzie koniec naszej wieży i tutaj żegnamy się mówiąc bye bye 2-0. Ale to nie koniec filmiku, bo rozwalił naszą wieżę, a już mamy 123 pucharki. Dzisiaj coś słabiej mi wychodzi ta gra. Teraz gramy przeciwko Wicked S, Wicked Erza. Dobra, weźmiemy sobie naszą wieżę z zwiadowcą króla przeciwników tutaj. Teraz łucznik tutaj. Weźmiemy sobie naszego olbrzyma. Proszę bardzo. I po tym spotkaniu kończymy ten filmik i tyle. Dobra, łucznik, łucznik, atakuj. Ogień zaporowy, na lewo. Na lewo łuczniki.
Olbrzym, olbrzym. Potrzebuję olbrzyma. Teraz olbrzym nam tu może pomóc. Jeden jest niestety. Chociaż jedno, żebym rozwalił. Ale nie rozwalę, bo nas rozwalili. Łucznik, łucznik.
Ojciec, wstawaj.
Dobra, łuk, łuk, łuk. Jedno jest, jedno jest, dobrze, ale drugi olbrzym już leci na naszą ochronę zwiadowczą i niestety zaraz pozbędzie się naszej drugiej wieży. Już 2 do 1 prowadzi nasz przeciwnik.
Wstawaj, ojciec, wstawaj, bo idziesz do
Dobrze, w ostatniej chwili.
No dawaj. Wstawaj, bo Paweł się czuje.
Nie, to już koniec. Match over. Wygrałem. Niestety winner Wicked Erza o dwie koronki więcej. Więc niestety tutaj na moim koncie jest tylko 117 pucharków, a na dzisiaj to by było tyle. Nie odbieramy nagród, tylko liczymy na coś więcej w następnym odcinku. Więc to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Crash Royale i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i panarka, papa, elo, pamordy, życzę wam miłego dnia. Tutaj jak widzicie są miecze na moim koncie, więc po prostu miecze są bardziej obosieczne niż inne halabardy, inne przedmioty. Więc to na dziś tyle. Papa, cześć.